Hej, hej, siema ziomy, z tej strony DeiV, oto trzeci odcinek z gry Dead Cells i jestem, jak widzicie, hu, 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 w nowym poziomie, nowy, nowy zielony poziom i co to są za stwory? What? <laughs> What? W ogóle jestem totalnie zszokowany, że są takie nowe poziomy w tej grze, ja w ogóle nie, nigdy tak daleko nie przeszłem, w sensie niby przeszłem, ale chyba wtedy nie było tych poziomów, więc po prostu, what the fuck, po prostu grajmy, chciałem powiedzieć, what the... <laughs> Szarżują mnie, głupie, wow, gnoje, nie, wysyła, wysyłasz, głupi gnoju, tak? <laughs> A, są kwiatki takie, co gryzą i odbija się nimi. <laughs> Holy shit. Okej, zaczyna się, au, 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 zaczyna się trochę crazy robić. Co tu się w ogóle dzieje? Au, Jesus Christ. A, nie, god damn it. Gadzińce jedne wyglądają na słabe, ale nie są. Wow, au, <laughs> to ćpają we mnie, kuźwa, nasionkami grzyba. Będę miał grzyby później na sobie. Au, fucker, a, Jesus Christ. Czemu te potwory są takie mocne? Są, są crazy, jak, jak mam inaczej opisać? Się rzucają, już muszę się uleczyć. Ostatnio się nie leczyłem wcale. Ojojoj, <laughs> umiejętności DeiVa zeszły na psy, naprawdę. Au, what the fuck, ale mi wyrąbał. No, gwiżdżą na mnie. A, what, god fucking, what the... <laughs> Aha, co się dzieje w tym poziomie? Nie mogę po prostu. Wow, co to? Fontanna życia. <laughs> Tylko że ta woda wygląda trochę jak krew, chociaż w zasadzie to nie jest różowa, więc nie jestem do końca pewien, co to jest. Ale skomplikowany ten poziom, what the... Co tu się dzieje? Patrzę na mapę i nic nie widzę. Nic, nic. Ciekawe, jakie będą kolejne poziomy. Wow, już się nie mogę doczekać. Elektryczna woda, bitches. Aha, nikogo w niej. Mhm, super, nikogo w niej nie ma. A, uch, ale uniknąłem idealnie. Czemu te potwory gwiżdżą? What the fuck? Nie rozumiem, co się dzieje w tym poziomie. Au, dziabłem się o jego skorupę, kuźwa, nie można go atakować od tyłu, od tylca nie lubi. <laughs> No, <laughs> nie dziwię mu się, no nie? Wow, <laughs> te pioruny normalnie porażające są dla przeciwników. Wow, ludzie, a, haha, no, ta broń jest dobra, wam powiem, wam powiem, że ta moc jest dobra, całkiem nieźle działa na tej rundzie. Okej, ale jak się zakryjesz, stary, to nie będzie działać. <laughs> A, czyli, wow, wybiło go i, i umarł. <laughs> Widzieliście to? To była akurat dobra kompilacja dziwnych rzeczy. Uuu, secret, niam, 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 smaczne.
Level up.
Bacony. What? Kol Holy shit, kolejny nowy poziom. Ho, ho, ho. Ale super, ale super. Są jeszcze jakieś drzwiczki. Wait, guys, guys, guys. Są jeszcze jakieś drzwiczki. Co to za drzwiczki? Wow, co to jest? E, aha, <laughs> opis tego to szkielety w butelce. No super, <laughs> tak jakbym sobie sam nie mógł tego powiedzieć. What the fuck? Ale to jest piękne. Holy shit, ale ładne. Wow. <laughs> No dobra, idziemy. Dosyć podziwiania. Oh shit, aha. A się obsrałem, Jesus. <laughs> Chciałem powiedzieć do, dosyć podziwiania dziwnej architektury i <laughs> za bardzo się zamyśliłem i po prostu sobie wskoczyłem w zabójczą roślinkę. Świetny pomysł, DeiV. Zarobiście. Okej, wiem, że tam jest przejście do kolejnego poziomu. Jeszcze z tej strony mnie nie było. Jest kurde dwu, dwustronowa, że tak to ujmę, <laughs> ta runda. Au, moja dupa. Bardzo dużo po prostu trzeba unikać, to jest strategia na ten, na ten poziom. I w zasadzie dobre są bronie z dystansu, teraz tak widzę. Że to nie jest wcale aż takie głupie, bronie z dystansu. O, mhm, no to żem se wskoczył, wow. <laughs> To było, to było specjalnie tutaj położone, na pewno. Uuu, nowa, wow, flashing fan jakiś, wow, ale super. <laughs> Ciekawa broń, w sensie nie wiem jeszcze co robi, okej. Ale ciekawe, jakiś wachlarzyk, hu, hu, hu.
No, are you fucking serious? Możecie przestać mnie napieprzać. Co tu się w ogóle dzieje? Czemu was tu jest tylu? Wszystkich spiorunuję, kuźwa, będziecie mieli swajczone jajca na popiół. Jeżeli te potwory w ogóle mają jajca. <laughs> Nie, kuźwa! A, fucker, no, ku a, blokuje się we wszystkim i wszędzie. O, kolejne nowe, wow, wow. <laughs> Mushroom boy, okej. <laughs> To ciekawe. Mhm, tak będę spadał, kuźwa, teraz w nieskończoność. Ale ta runda jest, kuźwa, dziwna jeszcze w dodatku. Jest strasznie gubiąca. Nie wiem, gdzie byłem, a gdzie nie. Ale, ale DeiV, przecież widzisz na mapie, gdzie byłeś. No, ta, kuźwa, wiem. To wcale tak dokładnie nie pokazuje. Jałć. Uuu, do starego poziomu przejście. Do przejścia do dachów. Uhuhu, okej. Ciekawe. To by chciał, kurde, do starego poziomu iść, jak tu są nowe poziomy, nowe przygody nas czekają. <laughs> Po co komu stare poziomy? Okej, tędy sobie nie przejdę. No dobra, super. <laughs> Tutaj nie mam jeszcze jakiejś umiejętności, to będzie jakiś chyba wysoki skok albo coś, z tego co mi się wydaje. O, tam jest kolejny poziom, tam gdzie nie mogę pójść. Super, wow, wow, wow. Ciekawe, kiedy zdobędę tą umiejętność. No dobra, no to lecimy do nowego. Nowy poziom, kolejny. Uff, ciekawe jaki to będzie. Widzę, że jakiś żółto-pomarańczowy, kurde. Ho, ho, wow, ale spadanko. Wow, okej, to było długie spadanie. Dobra, kupmy sobie coś. Uuu, mushroom boy.
Boys!
Uuu, a ten bardzo tani jest. O, odpycha strzelające rzeczy, w sensie dystansowe bronie. O, no nie no, dobra, dobra. <laughs> Dobra, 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 dobra. Okej, okej. Tutaj zbroję sobie nową kupię. Nie wiem, czy to coś daje ta zbroja. Okej, muszę ją zmienić. W sensie mogę ją zmienić, obok jakiegoś ziomeczka na początku gry. No dobra, <laughs> to sobie później sprawdzę, bo tak naprawdę nie mam pojęcia, co to kurde jest. Dodamy sobie jakieś inne rzeczki, let's go. Uff, no dobra, ciekawe. Uff, nowy poziom, nowy poziom. <laughs> Holy fuck. What? Nie, jaja sobie robicie. Ja pierdzielę, wow, wow. Ale, what? Ale super, co to jakieś bagniska? Eee, u, e, aż, aż mam ciarki. Tak, o kurde.
What's up, boys?
Wiedziałem, że to będzie boss. What? Co jest? Już się walka zaczęła. Jak? Co? What the fuck? A! To nie jest boss, czy to jest boss? Nie, nie rozumiem. A, ło, ale ma dziwne ataki. Nie, nie zabijaj mnie, proszę cię. Proszę, nie zabijaj. <laughs> Ta, ała, fuck. Już się powiedzieć, że pioruny są na niego dobre. W sensie tak, nadal są, ale nie aż tak dobre, jak myślałem. Zgiń. Wow. Nie, to, to nie był boss. What? To, to co to było, jakie boss? O, tego przeciwnika akurat znamy. Okej, tych też. What? What? Ciebie, ciebie nie znamy. Co, czy strzela ciebie, kuźwa? A, tutkami mnie strzelają. Tutki mają, mają dmuchane tutki, nie? Stop, co? Skaczą jeszcze. O, taka się robi coraz bardziej emocjonująca. Uh, ale chaos, chaos. Holy Jesus Christ, co tu się dzieje? Wybuchają. Nowi. What? Jakieś, jakieś tubylce tubylcowe. Kim wy jesteście? Jakie macie ataki? Nie sprawdziłem, bo umarli.
<laughs> Ale super. O, toporkowcy. Ich też na razie mało widzieliśmy. Okej, okej. Kurde, jaki fajny bio... O!
It was at this moment knew he fucked up.
DeiV. Wow, o, o, shit. Aha, zasadzka im się, widzę, udała. Dzięki, super, mhm, <laughs> dobre. Czy mogłem się tego kurde spodziewać, że ta gra mnie wygrzmoci w dupala? W ten lub inny sposób. What? Teleportuje się. <laughs> Nic mu nie da teleportacja, bo i tak umarł, ale... Aha, widzę ich. <laughs> Widzę was. Siema, ziomeczki, widziałem was, kurde, na suficie. Aha, mhm, fajnie, fajnie. Mhm, aha, okej, super. Fajnie, że nawet jak ich widziałem, to i tak mi dali w pierdol. Wow, <laughs> a tych nie widziałem. Nie, przestań mnie kuźwa strzelać ze swojego kuźwa strzykostrzału. Okej. <laughs> Ta runda jest, powiem wam, że naprawdę, naprawdę ciekawa. Robią się coraz fajniejsze te rundy, kurde. Nie powiem, że trudniejsze, bo ta runda nie jest dużo trudniejsza niż ta poprzednia. W tamtej poprzedniej mi całkiem dużo dziebali. Tutaj mi też trochę dziebnęli jak na razie, ale mam nadzieję, że, że kurde nie umrę. Wow, okej, to jest dość creepy miejsce. Holy shit, ale tu zwłok chyba? <laughs> Chyba w tych klatkach są trupsy. Aha, um, okej. <laughs> Aha, nic tu nie ma. No dobra, już myślałem, że jakieś kurde bossy, coś będzie nas atakować, ale jednak nie, oszukali mnie. Gra mnie strollowała normalnie. <laughs> Nice, dobra, ta broń jest ich na nich całkiem, całkiem, całkiem dobra, całkiem dobra, kurde. W ogóle wszystkie bronie z dystansu w tej grze są całkiem spoko, bo są bezpieczne, tak? Nie, nic nas, kurde, nie może dziabnąć. Oczywiście oprócz tutkowców, tak? Oni, oni strzelają z daleka, oni, oni <laughs> łamią wszystkie prawa tej gry. Tutkowcy, najgorsi wrogowie. Um, okej. Tu jest drugie to wyjście, co było wtedy. Może, może się na chwilę wrócę, sprawdzę, czy nic nie zostawiłem.
Wow.
Holy shit! Widzieliście to? Wow, to było dobre. Jeszcze zrobiłem kolczastą tarczę. Oczywiście tarcza to jest broń, której akurat nigdy nie użyłam w tej grze, no ale, ale <laughs> nadal nowe, nowy przedmiocik. O, no dobra, drugi spider. Why not? Oh shit, oh fucker. <laughs> Why not? Ja ci, <laughs> ja będę miał zaraz why not. Au, no glutem mnie, kupą mnie w ogóle walnął. Kupą. Uuu, prądziksem mu, au, dużo mu dziabłem prądziksem. Uuu, nice, nice, nice. Uhuhu, to było piękne kombo, tak? Zarąbałem ich wszystkich naraz. Mhm, a to było piękne kombo z strony przeciwnika, super. Au, ale mnie dziabieta, głupie gnoje. Muszę się potki napić. <laughs> Okej. Bazuki zrobię, <laughs> bazuki. Rzutnie rakiet zdobyłem, nie, jakąś gitarkę śmieszną, ciekawe. Ciekawe, czy to broń. A, dziwne rzeczy w ogóle zdobyłem w tym odcinku. <laughs> Te wachlarze, gitary. Eee, aha, bro, what? Blowgun zdobyłem, zdobyłem ich broń. Ale super. Aha, klątwa. Okej, skrzynka klątwa. Eee, no, no, nie, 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 nie. <laughs> To jest tak, że jak sobie wezmę z tej skrzynki item, to później będę musiał zabić prawdopodobnie dwudziestu przeciwników bez dziabnięcia się. To jest trochę słabe jak dla mnie, bo prawdopodobnie by po prostu umarł i by mój progres szlag trafił, więc podziękuję. Uuu, tu jest przejście do kolejnego poziomu. No dobra, przynajmniej wiem teraz, gdzie iść. Mój instynkt Explorera zadziałał i odkryło mi mapę. O, wow, wow, co to? Wow, wow, ho, wow. <laughs> A, the nest? What, what? Gniazdo! Kolejny nowy jeszcze. Po... Wow, w tym odcinku są same nowe poziomy. Uh, hmm, okej.
Okay. Nie wiem, jak do góry wejść, więc no dobra, w tym poziomie to już tyle. Uch, dobrze, dobrze, że to już tyle. Patrzcie, ile mam życia, mi tylko pół fiolki zostało, kurde. Coraz trudniejsze robią te poziomy, no dobra. Gniazdo, let's go. <laughs> Holy shit. Okej, <laughs> teraz się trochę cykam, trochę się cykam, kurde. What? Co tam spada? Co spada z, powiet w powie z powietrza spada? <laughs> Dobra, prawdopodobnie tu będzie jakiś boss. Oj, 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 ale super to wygląda. Oh no. Oh, oh no. What? A, a, a. Się zesrałem, Jesus. Wow, okej, no dobra. Bosior. What, what, what? Macka, what, what? Piorunuję wodę, ale super, że mam akurat elektryczne ulepszenie. Yeah, okej. Um, nie wydaje się być super trudna. Tak? <laughs> Jak na razie. Myślałem, że jakiś nie wiadomo jaki trudny bosior nowy będzie. Au, fuck. O kurde, o kurde. O, okej, okej, okej. Uch, spokojnie, bosie. Holy shit. Oh, ho, ho. Oh, fuck. Um, <laughs> okej. Dobra, teraz się trochę trudniejsza chyba zrobiła. O, wow, wow, au, ataki ma dołem. Nie wiedziałem. Okej. Nie możecie mnie tak po prostu zaskakiwać nowymi atakami. A, z drugiej strony teraz. Wow, what, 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 co to? Holy fuck. Jesus. Się nie spodziewałem w ogóle takiego ataku. Kurde, coraz nowsze ma kombosy normalnie. Ale i dużo tym prądem dziabie. Uff, miała potrójny ten atak. Au, au, fuck. <laughs> Po prostu mi przywaliła, super. Tak, dobrze mam ten piorun. Teraz ją piorunuję dosłownie. Wow, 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 spokojnie, kurde. Mateczka. <laughs> Mateczka Rosja, nie, dobra. Jest, o, what? <laughs> Udało mi się, wygrałem. O, ale rzeczów. I co to jest? Uuu, okej. Um, kosę jakąś dużą zdobyłem. No dobra. Lodowe szardy, no nie powiem wam, że to jest lepsze ulepszenie od tego, co ja mam teraz. O, okej. <laughs> To samo, tylko że słabsze. No dobra. Ale super bosior. Huhu. Wow. Um, okej. Tu jest po prostu Stilt Village. Stilt Village. Stilt... <laughs> Stilt Village, okej. Um, no dobra, muszę przejść w takim bądź razie stary poziomiks. Ciekawa to była droga naokoło. Huh, czy mi się teraz uda jeszcze jakieś nowe poziomiksy znaleźć? Hmm, teraz się zastanawiam, bo w zasadzie nie mam żadnych nowych, nowych run. Hmm, interesujące. Tak, ten poziom oczywiście znamy. <laughs> Od razu jest dużo łatwiejszy. Wow, to, to się nazywa różnica. Okej, wydaje mi się w zasadzie, ziomy, że w tym odcinku to będzie na tyle. Tutaj sobie może przejdę do końca tutaj grę, żeby sobie pozbierać jeszcze troszeczkę expa, bo nie wydaje mi się, żebyśmy znaleźli tu jakiś nowy poziom jeszcze. Nie, wydaje mi się, że tutaj będzie wszystko tak samo. Muszę znaleźć tą jedną runę, której mi jeszcze brakuje. To jakieś wysokie skakanie czy coś. <laughs> No to <laughs> poszukam sobie na internecie pomiędzy odcineczkami, więc mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Jeżeli tak, to zostawcie ocenę, komentarz, subskrypcję. Napiszcie komentarz, czy ta seria wam się podoba, czy chcecie więcej odcinków z tej serii, więcej poziomów, czy chcecie, żebym pokazał wam wszystkie, najlepiej jakieś ukryte tajemnice i poziomiksy. No i do następnego ziomy, do następnego odcinka ziomy. <laughs> Bye.